No cóż, szpitale powiatowe oczywiście oczekują takiego zjawiska jak zawieszenie tej ustawy, ale tylko dlatego, że ustawa ta miała w swoim zadaniu tylko i wyłącznie pięcioletni okres obowiązywania. Spełniła swoje zadania, więc w związku z tym, że teraz nastąpiły zmiany w tej ustawie, obowiązuje cały czas, to jeżeli nie jej zawieszenie, to tylko i wyłącznie jej takie skonstruowanie na nowo, aby mogła napełnić w przyszłości swoje dalsze oczekiwania społeczne, ale również pracodawców. No na pewno wiemy o tym, że rodzi ona skutki finansowe i to wysokie, chociaż przy jej wprowadzaniu uznano, że takich skutków nie będzie, co oczywistą jest nieprawdą. No, jeżeli chodzi natomiast o to, czy dyrektorzy szpitali odpowiadają za ten stan rzeczy, czy w ogóle, no trzeba sobie powiedzieć jasno, zawsze są różne strony. Wiemy, że są co najmniej dwie, a mówi się, że są trzy. Awers, trawers, prawda i rewers. W związku z tym należy odpowiedzieć sobie na to pytanie w ten sposób, że są oczywiście przypadki, gdzie dyrektorzy z różnych powodów odpowiadają za kontrakty i za takie kształtowanie, a nie inne, jeżeli chodzi o te wszystkie niemile widziane sprawy, te, które oceniamy negatywnie. Ale myślę, że 90% dyrektorów, a może nawet 98% dyrektorów, powiedzmy sobie szczerze, wykonuje swoje zadania przy podpisaniu kontraktu jedynie w oparciu o to, że nie ma po prostu innego wyjścia. Należy wspomnieć, że dzisiaj to nie pracodawcy kształtują rynek lekarski, tylko lekarze kształtują rynek pracodawców. To wskutek tego, że jest zbyt mała liczba lekarzy, a zapotrzebowanie na usługi medyczne jest wysokie, po prostu rynkowa cena takich usług rośnie. Dyrektor natomiast musi podpisać taki kontrakt, bo jeżeli by go nie podpisał zgodnie z tym, co życzy sobie lekarz, to on nie przyjąłby tych warunków, co mu wolno zrobić. A wówczas dyrektor nie miałby innego wyjścia, tylko musiałby zamykać poszczególne oddziały, a może nawet szpital, bo często i tak się zdarzało. Więc jest to po prostu walka rynkowa i gra rynkowa. Dyrektorzy szpitali z pewnością nie mogą zrzucić z siebie całej odpowiedzialności, tak jak wcześniej powiedziałem, ale również nie można przypisywać im odpowiedzialności za to, że tak skonstruowany jest system. Wyraźnie sobie trzeba powiedzieć, że dzisiaj kształtuje rynek medyczny i rynek usług medycznych no płatnik. Płatnik jest tutaj najważniejszy, ponieważ on ma pieniądze, a znamy starożytne przysłowie, tak, że kto ma pieniądze, ten rządzi. Nie ma się co oszukiwać. W związku z tym należy rozwiązywać problem, począwszy od płatnika, od jego możliwości, poprzez rozwiązania legislacyjne związane z kształceniem lekarzy, Z dopływem ich na rynek, z kształceniem innych zawodów medycznych i dopływem ich na rynek i uzmysłowić sobie, że jesteśmy również w procesie rynkowym w ochronie zdrowia. Tak więc podsumowując, jeżeli chodzi o podpisywanie kontraktów, to nie jest <laughs> tak, że dyrektor ukształtuje ten rynek, tylko rynek kształtuje podpisanie tego kontraktu. A jedną jeszcze rzecz trzeba sobie powiedzieć i to bardzo wyraźnie, że jeżeli nie spowodujemy tego, że zmieni się stosunek ilości zawodów medycznych, a przede wszystkim wysokiej kadry lekarskiej, to ten rynek będzie dalej szalał, bo takiego trzeba tu określenia. Również to, że mamy wycenę świadczeń, w której znajdują się środki na wynagrodzenia, powoduje to, że jeżeli lekarz oblicza swoje wynagrodzenie procentowo, jeżeli chodzi o wycenę świadczeń, to w tej wycenie świadczeń mamy również wynagrodzenia innych pracowników. No i niestety następuje spirala, którą można nazwać oscylatorem. Więc trzeba wziąć się za rozwiązania podstawowe, a mianowicie ustawę o wynagrodzeniach trzeba co najmniej wspomóc rozporządzeniami, żeby wiele spraw uregulować. I tak to się na dzień dzisiejszy ma. No trzeba powiedzieć jeszcze tę ważną kwestię, że na dzień dzisiejszy ta usługa medyczna jest różnie wyceniana i różnie jest ona kształtowana w poszczególnych podmiotach leczniczych. Musimy sobie powiedzieć w ten sposób, że zaczynając od POZ-ów, tam wynagrodzenia POZ-y otrzymują z per capita, czyli od głowy. Nie muszą świadczenia wykonać, a już mają płacone środki finansowe. Trzeba się zastanowić, czy to dobre rozwiązanie, bo to jakby nie wywołuje tego skutku, żeby wszystkie badania robić pacjentom i nadmiernie się nad pacjentem, że tak powiem, pokłonić. Natomiast szpitale otrzymują wynagrodzenia dopiero wtedy, kiedy wykonają swoje usługi, zostanie ona rozliczona. I to też nierównomiernie. Szpitale powiatowe, 70% pacjentów i świadczeń szpitalnych odbywa się właśnie w szpitalach powiatowych. One mają najtrudniejszą sytuację. No i wynika niestety to z tych uregulowań, które są. Kliniki, szpitale duże, ogromne szpitale, szpitale wojewódzkie odnotowują zyski w tej chwili, mimo takich kształtowań wynagrodzeń, jakie są w tej chwili, bo po prostu są inaczej finansowane. Myślę, że to w pewnym sensie trzeba zmienić. Nie tyle może, żeby zabierać innym szpitalom środki, ale żeby te mniejsze wspomóc na tyle, żeby mogły co najmniej działać na takim poziomie, żeby nie odnotowały strat. Inną sprawą jest zapłacenie za wszystkie świadczenia, które szpitale wykonują, bo dzisiaj wiele szpitali pracuje w ten sposób, że musi finansować leczenie pacjentów, a przecież te nadwykonania, o których my mówimy, to nic innego jak wyleczony pacjent. Skoro pacjent został wyleczony, należałoby mu zapłacić. No i powiedzmy sobie zupełnie szczerze, powiedzmy i tę rację, że dzisiaj wiemy o tym, że jeżeli co najmniej 18 miliardów w tym roku nie zostanie zaopatrzony NFZ z budżetu państwa, to my po prostu nie damy rady. W szpitalach w tej chwili niektóre szpitale odnotowują już na poziomie 90% kosztów wszystkich To koszty wynagrodzeń. No tak być dalej nie może, bo od 1 lipca to już będzie ponad 100%. Więc cóż można powiedzieć o leczeniu pacjentów? Należy to w interesie pacjentów i nas wszystkich, żeby tę sytuację odwrócić i zmienić. No oczywiście są również głosy, że dosypujemy do ochrony zdrowia, dosypujemy ochrony zdrowia, nic się nie dzieje, ciągle jest źle. To nie jest prawda, wiele rzeczy się zmieniło. Mamy już to, że zawody medyczne są bardziej atrakcyjne, wielu ludzi się uczy w tych zawodach, wielu ludzi wraca do zawodów, wraca z zagranicy, więc ta ustawa spełniła swoje oczekiwania. W związku z tym należałoby się dzisiaj zastanowić, jak zrobić, żeby tę ustawę pokierować, by dobrze ona funkcjonowała dalej, ale nie w ten sposób, żeby zabijała cały system.